Majsterkowicze. Zadanie trzydzieste drugie za dwa punkty z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące dwa. Przed przystąpieniem do budowy latawca Janek rysuje jego model. Model ten przedstawiono na rysunku w skali jeden do dziesięciu. Oblicz pole powierzchni latawca zbudowanego przez Janka, wiedząc, że długości odcinków A C i B D równe są odpowiednio cztery i dwa oraz A C jest prostopadłe do B D i S to środek B D. Zapisz obliczenia. Zauważ, mamy długość odcinków A C i B D. A C i B D. Są to przekątne w naszym deltoidzie, czyli w naszym latawcu, odpowiednio równe cztery i dwa. Więc koło rysunku wypiszmy dane. Mamy skalę jeden do dziesięciu oraz dwie przekątne w naszym deltoidzie cztery centymetry i dwa. Najprostszą metodą będzie po prostu zbudowanie naszego modelu i obliczenie szukanego pola w skali jeden do jednego. Aby wyznaczyć poszczególne odległości w skali jeden do jednego, należy nasz model zwiększyć dziesięciokrotnie. Czyli pierwsza przekątna będzie równa nie cztery, a czterdzieści, drugą też pomnożymy przez dziesięć, czyli dwadzieścia. Wzór na deltoid to jest E razy F przez dwa. Mamy nasze przekątne czterdzieści i dwadzieścia, dzielimy na dwa, skracamy, wymnażamy, otrzymujemy czterysta centymetrów kwadratowych. Odpowiedź. Pole powierzchni latawca jest równe czterysta centymetrów kwadratowych. Oczywiście mógłbyś w zadaniu wykorzystać wzór, który jest wprowadzany podczas podobieństwa figur, ale myślę, że ten wzór byłby znacznie trudniejszy w zastosowaniu do tego zadania. To rozwiązanie jest najprostsze.